You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Zuzanna Staszczyk, TVreklama. Znajdujemy się na dwudziestej gali Gromda ze Scarface'em. Cześć, Scarface.
Witam Ciebie, witam wszystkich.
Jak się dzisiaj czujesz, bo triumfujesz zdecydowanie. Jak się czujesz właśnie w takiej roli, kiedy te pojedynki ci tak idą?
Triumfuję, ale z lekkim niedosytem. Chciałem trzech walk na wysokim poziomie. Były dwie na... No pierwsza może była na wysokim poziomie, bo szybko ją zakończyłem, ale druga ze względu na to, że półfinał mnie ominął, nie była na takim fokusie, jakim sobie gdzieś tam wymarzyłem. Zmiany, miałem wchodzić później extra fight, żeby troszkę to yy, inaczej wyglądało, no i jednak, jednak yy, półfinaliści niestety nie dotrwali, więc finał od razu, półfinał był finałem. No ale już parę razy tak to wyglądało. No słuchaj, yy, kolejny, że tak powiem, punkt do C V został dopisany. Dwa kolejne zwycięstwa w moim rekordzie, no i co, no jedziemy dalej.
Chciałam cię na początku zapytać o ten pierwszy pojedynek z zawodnikiem z Niemiec. Czy spodziewałeś się takie, tak szybkiego zakończenia tego pojedynku?
Wiesz co, spodziewałem się troszeczkę czegoś więcej, ale na pewno wiedziałem, że nie oddam tutaj naszego, naszego pola. Jestem u siebie i tego będę bronił, dopóki mam siłę, a siły jeszcze mam dużo.
Trafiasz w sumie już po raz drugi, bo na poprzedniej gali trafiłeś też na zawodnika e, z zagranicy. Był to Bad News. No nie za bardzo to, że tak powiem, mu poszło. Tutaj było podobnie.
No to były również złe wieści dla niego, myślę. Gdzieś tam nos rozbity, światło błysło i po chłopie. Tutaj też podobnie to wyglądało, tylko no kurczę, ten już nie wstał, tamten wstał. Może został po prostu bardziej trafiony.
Tak.
Nie wiem, szczerze ci powiem, bo nie do końca pamiętam, jak to było. Inaczej sobie to gdzieś wyobraziłem, a wyglądało to podobno inaczej. Muszę to obejrzeć, bo zupełnie nie pamiętam nic z tej walki oprócz y, takiego troszkę niepewnego spojrzenia mojego przeciwnika.
A co masz na myśli, że wyglądało to podobno inaczej? W czym tkwi ta różnica?
Y, ja myślałem, że doskoczyłem z lewym sierpem, podobno na odejściu to był lewy sierp taki, więc y, no co, no, no nie wiem, muszę to zobaczyć, bo mówię, nie pamiętam tej walki, a to jak widzimy, dziesiąta walka.
Tak, no właśnie chciałam do tego nawiązać, że kurczę, ta, ta walka teraz finałowa tak długo trwała. Tutaj obydwoje, że tak powiem, zawodników było nieustraszonych, no ale wygrany może być tylko jeden.
No i profesor, tak jak mówiłem, profesor, którym jest Diego, wygrał, doświadczenie tutaj miało, miało górę, prawda? Dziesiątą walkę wygrał, no jest mocny, to ja nie odbierałem mu tego. Słomka też bardzo mocny skurczybyk, bo chyba jeszcze nie...
Tak, długo wytrzymał, bardzo.
Tak, tak i też, też odebrał zdrowia Diego, no ale cóż, no ktoś musiał wygrać, prawda?
A jeśli chodzi o twój kolejny pojedynek, teraz jeśli byśmy mogli go poruszyć.
To proszę pytać prezesa Mariusza Grabowskiego, bo ja tutaj nie wybieram.
Ale chodzi mi o na dzisiejszej gali.
Aha, y, finał?
<laughs> Żebyś mógł nam coś więcej na ten temat powiedzieć.
Finał co? No, do finału nie doszedłem, nie wyszedłem już taki skupiony, byłem troszkę zdemotywowany tym, że to jest od razu finał, a nie półfinał. Inaczej sobie to Wyobrażałem. Może zbyt krytycznie, jak tutaj niektórzy mówią, podchodzę do siebie, ale oczekiwałem od, sam, od samego siebie czegoś więcej.
Co masz na myśli? Co według ciebie zawiodło?
Co zawiodło? Zdrowie tutaj zawiodło, bo półfinaliści nie, nie dotrwali do, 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 do półfinałów.
Ale jeśli chodzi o ciebie, bo powiedziałeś, że nie konkretnie to przebiegło tak, jakbyś sobie to wyobrażał, że zawiodło coś.
Wiem, że stać mnie jeszcze na więcej, mam zupełnie więcej do zaoferowania niż taka awantura, ale jak widać, no, w tych awanturach takich w krótkim zwarciu, w tym brudnym klinczu też jakoś tam się odnajduję z cięższymi chłopami. Podczas wymian przewracałem go po prostu ciosami gdzieś tam bitymi precyzyjnie na brodę, więc...
No właśnie, ten pojedynek Raging Bull był troszeczkę osłabiony, tutaj problemy z barkiem, widać było, że gdzieś mocno go to e, dekoncentruje.
Wszyscy mamy jakieś problemy, mnie też bolała prawa dłoń przed całym turniejem, zaczęła boleć lewa dłoń po pierwszej walce. Ja tego nawet tak naprawdę nie mówiłem trenerowi, bo to nie są rzeczy, którymi ja chciałbym mu głowę zawracać i przede wszystkim też sobie. Robię dalej to, co robię i nie odpuszczam, no.
Nazwałeś tutaj właśnie Diego profesorem, czyli myślisz, że tak naprawdę te walki, pomimo tego, że mają tak brutalną formułę, to mo- mają prawo być w jakimś stopniu przemyślane, wykalkulowane? Czy to jest bardziej zbieg przypadków i tego, jak zachowa się przeciwnik?
Wiesz co, myślę, że super fighty trochę już tutaj górują nad tymi turniejami, bo jak widać, no, są dużo bardziej emocjonalne, ludzie więcej jakby kalkulują, może nie chcą tyle tracić zdrowia, nie wiem, może trzeba pomyśleć nad tym, żeby, żeby łakomy kąsek był większy, czyli zwycięstwo turnieju za większe pieniądze. Nie wiem, no nie mnie tutaj wybierać i nie ja tutaj jestem osobą zarządzającą, to już na pewno włodarze wiedzą, co robią, to jest ich projekt. Ja jestem jednym z asów wyciąganych z rękawa, kiedy jestem potrzebny, no i tyle.
A czy czujesz się jedną z większych, że tak powiem, gwiazd tej federacji? Że czujesz się, że jesteś jednym z najbardziej rozpoznawalnych zawodników?
Wiesz co, ja się nie czuję gwiazdą, jestem dalej cały czas tym samym Sebkiem, którym byłem w ringu, jestem Scarface'em, no i to tak zostaje. Jeżeli bym wygrał dzisiaj trzy walki, byłbym mister Scarface, teraz jestem dalej Scarface, na mistera jeszcze trzeba troszkę zapracować.
Wspomniałeś wczoraj w wywiadzie właśnie z, tutaj z moją koleżanką, że e, twoje dziecko bardzo przeżywa twoje pojedynki. Jak widać chyba dzisiaj e, odetchnie z ulgą.
Myślę, że tak, zaraz zadzwonię, czy jeszcze, czy jeszcze nie śpią moi bliscy, ale, ale no co no.
Ale wyglądasz dobrze, w sensie nie widać po tobie w, w żadnym stopniu po twarzy, żebyś był porozbijany. Po rękach <laughs> ewidentnie.
Rącz, rączka mnie troszkę boli, troszkę, a tak to jest ogólnie w porządku.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również.